Potrzeba mi chmur i piór, by niosły mnie swingu skrzydła, by fraza mi nie brzydła.
Przez osiem lat patrzę na niektóre osoby, które tak naprawdę jeszcze niedawno były po prostu tam dziećmi prawie. No. A teraz patrzę na, na dorosłych ludzi, dużo dojrzalszych, naprawdę rozwijających się z roku na rok. Bardzo mi się też podoba ich świadomość siebie na scenie, tego, jak się zachowują, co mają do przekazania.
Był to szczególny koncert nie tylko ze względu na repertuar, ale obchodzony w tym roku jubileusz. Cieplickie Centrum Kultury ma już dziesięć lat. Wielu z młodych piosenkarzy właśnie pod skrzydłami instruktorów z Przystani Twórczej zdobywało pierwsze szlify muzyczne i brało udział w przeglądach twórczości.
To były moje pierwsze takie warsztaty aktorsko-wokalne, które w sumie dały mi najwięcej z takich wszystkich. One w ogóle mnie rozwinęły i to była taka pierwsza nauka, która naprawdę skutkuje do dzisiaj.
Warsztaty wyglądały w ten sposób, że bardzo, bardzo utalentowani, doświadczeni ludzie pokazywali nam jakby drogę, którą mamy dążyć i dzisiaj pokazać to, czego nas nauczyli.
Give me a reason to love you.